No cześć! Witam Was bardzo serdecznie na kanale po bardzo długiej przerwie. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie kolejny raz. Może nie wnikajmy w to, co się działo, sporo się działo. Postaram się nagrywać częściej. A dzisiaj przychodzę do Was z taką fajną informacją, ponieważ założyłam sobie konto na platformie Substack i chciałabym wysyłać do Was, oczywiście jeśli też będziecie chcieli, newsletter. Więc jest taka fajna opcja. Zostawię Wam link w opisie pod tym filmem, żebyście sobie mogli kliknąć, zobaczyć co i jak. I od razu mówię, ta opcja jest całkowicie darmowa, nic nie płacicie za to. A więc jeśli Wam się pojawi nawet taka opcja, żeby coś tam płacić, to po prostu odrzućcie i, i tyle, bo ja nawet nie będę tego łączyć z płatnościami, więc nie mam tego w planach. Um, I teraz tak, co taki newsletter będzie zawierał? Więc tutaj powiem Wam szczerze, że nie chciałabym się trzymać jakiegoś takiego sztywnego schematu. Nie wiem jeszcze, jak to będzie tak do końca wyglądać. Nawet jeśli y, będę akurat poruszać takie tematy bardziej akademickie, bo wróciłam troszeczkę do moich książek związanych z literaturoznawstwem i z, fi- i z filmoznawstwem, więc um, chciałabym też y, tam o tym więcej pisać, y, zawierać jakieś kadry filmowe, które mnie zainspirowały, y, fragmenty książek, które są dla mnie inspirujące, intrygujące. Um, to mimo wszystko chciałabym, żeby to miało taką przyjazną formę, żeby to absolutnie nie był żaden artykuł naukowy, nic w tym rodzaju, ale chciałabym się po prostu dzielić z Wami tym, co mnie akurat zainspirowało, co mnie poruszyło, bo wiecie, ja cały czas nieustannie filmy oglądam, czytam książki, cały czas jest coś, co, um, coś, co dotyka mojego serca, coś, co wywołuje we mnie jakąś taką kaskadę myśli, emocji i chciałabym się bardzo z tym Wami też dzielić w takiej formie, w takiej formie listownej. Więc jeśli pomysł Wam się podoba, jeśli chcielibyście dostawać ode mnie taki list, to koniecznie zajrzyjcie, kliknijcie, link jest w opisie pod tym filmem. W planach mam wysyłać ten newsletter w każdą niedzielę. Niekoniecznie będzie to coś związanego z tym danym tygodniem, chociaż postaram się, żeby tak było, ale no właśnie, nie chciałabym się trzymać po prostu takich sztywnych schematów. To ma po prostu być przede wszystkim dla przyjemności. Chciałabym się po prostu dzielić z Wami tym, co mnie pasjonuje. Mam nadzieję, że też będziecie mieli z tego trochę radości. Więc koniecznie dajcie mi znać, a na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że będziemy teraz częściej troszeczkę się widzieć tutaj na kanale, więc oczywiście zapraszam Was do oglądania kolejnych filmów, które pojawią się na kanale. Cześć!